Z pomieszczenia, gdzie nocuję, wychodzi się na hol. Można wyjść na zewnątrz promu. Trzeba iść tylko na siódmy dek wyżej. Po dwunastu godzinach od wypłynięcia z Balikpapan na Borneo i przepłynięciu morza Celebes wpływamy do Pulau. Indonezja to archipelag ponad szesnastu tysięcy wysp. Położona jest po obu stronach równika w strefie tropikalnej, więc stale występują tu mgły. Jest bardzo gorąco. Do równika stąd jest około pół stopnia szerokości geograficznej. Na morzu odległości są e, bardzo złudne. Tu widać e, cypelek, do niego jest cztery i pół kilometra. Robimy zwrot i wpływamy do długiej na pięć kilometrów zatoki Palu. Celebes, obecnie nazywana Sulawesi, to wielka wyspa z długimi półwyspami. Kraina ludu Toradża. Zeszłego roku w październiku miasto nawiedziło wielkie tsunami. Zginęło ponad tysiąc ludzi.
Tangga untuk turun, jangan Dipergunakan tangga dek depan, belakang sebelah kanan. Terima kasih.
Tutaj będzie zaopatrzenie statku na dalszą podróż.
Pasukan Pantauan agar Anda menghormati barang bawaannya masing-masing, jangan sampai ada yang tertinggal. Kapal sandar di pelabuhan, agar Anda berhati-hati menjaga barang bawaan masing-masing.
W moim przedziale zrobiło się pusto. Może ktoś przyjdzie. Jeżeli tak jest pusto, to wcale nie jest dobrze, bo nie ma komu pilnować bagaży. Oby tak wszystkie śmieci trafiały w swoje miejsce. Niestety ze trzydzieści procent idzie do wody.
Selanjutnya kami mengimbau kepada seluruh penumpang selama kapal sandar di pelabuhan agar Anda berhati-hati menjaga barang bawaannya masing-masing, jangan sampai barang Anda hilang.
Na promie nędzne jedzenie, więc trzeba dokupywać. Nie jest drogie i jest smaczne. To są owoce. Manis. To jest ryż e, nas tak troszkę kwaskowo-słodkawy, mocno przyprawiony, z mięskiem. Owoce manis na takim gronie, a w środku pod, za taką miękką skórką znajduje się soczysty owoc, tak jak ząbki czosnku. Bardzo smaczny, soczysty, słodkawo-kwaśny. Każdego dnia na promie wydaje się trzy posiłki. Co prawda nędzne, no ale wydaje. Ludzie właśnie idą na wydawkę, gdzie dostaną obiad. Tutaj jest też wrzątek, bardzo gorąca woda i można sobie zrobić kawę, czy herbatę, czy jakiś inny napój, zupkę z proszku. Ja tu chodzę po wodę i robię kawę, herbatę.
Jesteśmy w okolicy północno-wschodniego krańca wyspy Sulawesi, w okolicach Manado. Za kilka godzin wpłyniemy do Bitung, portu. Do wysepki jest około dziesięć kilometrów, a po prawo w głębi jest Manado. Spore miasto na północno-wschodnim krańcu Sulawesi.
Halo, Mister.
Po statku chodzą sprzedawcy, łakoci. Okolice kuchni, wydawki, wiadomo, bałagan zawsze jakiś, resztki, pozostałości opakowań.
Jangan sampai, jangan sampai.
Na statek latują bagażowi. To się dzieje od kiedykolwiek tu byłem, zawsze to samo. Biegną, by złapać jakiś bagaż i wynieść parę groszy zarobić na bagażach. Rezerwują gdzieś jakieś miejsce w ekonomii. Z Bitung wyjdzie około trzystu pasażerów, a dojść ma około siedmiuset. Będą płynąć przez Moluki na Papuę Nową Gwineę do Jayapury. Po dwunastu godzinach od wypłynięcia z Bitung dopływamy do Ternate. Ternate, można powiedzieć, to wulkan. Halmahera, Ternate, Tidore i grupa wysp poniżej na południe to północne Moluki, słynne wyspy korzenne.
I tak oto jestem w Ternate, na północnych Molukach.